Cześć!
Cześć.
Witajcie w podcaście IAESTE Warszawa. Z tej strony Bartek.
I Paweł.
W dzisiejszym odcinku Weronika opowie nam o swoich przygodach w Hong Kongu i nie tylko.
Cześć wszystkim.
Weroniko, przede wszystkim zacznijmy od tego, kiedy dowiedziałaś się o I A E S T i kiedy podjęłaś decyzję o, o wyjeździe na praktykę.
O I A E S T ogólnie dowiedziałam się na pierwszym roku studiów. E, od pierwszego roku tak naprawdę chciałam dołączyć do organizacji. E, pie- za pierwszym razem się nie udało, natomiast za drugim już tak. Em, wcześniej nie myślałam o wyjeździe na praktykę, dopiero jak dołączyłam do organizacji, to zaczęłam o tym myśleć, tak naprawdę.
Okej, fajnie. E, I czy były jakieś jeszcze oferty oprócz tej, którą e, już dostałaś na pewno? Jak wyglądał proces samego wybierania i dokumentów?
Mhm. Okej, czyli tak naprawdę to było dużo ofert związanych z moim kierunkiem. E, ja wybrałam Hongkong, ponieważ byłam bardziej zainteresowana Azją. Był jeszcze w moich wyborach Kazachstan, no natomiast ostatecznie zdecydowałam się na Hongkong. Em, a jak się dostałam na tą praktykę?
Mhm.
U mnie to było dosyć takie, no nie wiem, jak to określić, może, że proste, bo bardzo dużo się udzielałam w organizacji, no i to mi dało priorytet. Czyli jako pierwsza mogłam sobie wybrać praktykę, jeżeli była ona wolna i nikt nie był nade mną na liście, to tak.
Mhm. No tak. Okej, czyli dostałaś już tutaj ofertę. Jak zareagowała twoja mama?
<laughs> Jak zareagowała moja mama? Moja mama była bardzo szczęśliwa, naprawdę. Trochę się stresowała, bo wiedziała, że to jest y, bardzo daleki lot. Jestem zupełnie inaczej niż u nas w Europie. No ale bardzo była zadowolona tak samo jak ja. Przejęła moje emocje po prostu.
A na jak długo była ta oferta?
Oferta była na sześć tygodni.
Fajnie. Em, powiedz jeszcze, bo mówiłaś, że na pierwszym roku usłyszałaś o I A E S T pierwszy raz, a dostałaś się na drugim roku i na drugim roku wyjechałaś, czy...
Mhm. E, Dostałam się w dwa tysiące osiemnastym roku, to było na drugim roku.
Okej.
Tak, e, a wyjechałam w dwa tysiące dziewiętnastym, czyli po trzecim roku już.
Okej. E, a od strony dokumentów i przygotowania na praktykę, czy pojawiły się jakieś problemy?
Mhm.
Czy to było trudne dla osób, które może nie wiedzą dokładnie i się może boją z tego powodu?
Mhm. No, ja akurat e, z dokumentami miałam do czynienia wcześniej. Sprawdzałam też dokumenty studentów wyjeżdżających na praktyki, więc problemu większego z tym nie miałam. Wiedziałam, co tam musi być zawarte. Też y, była osoba odpowiedzialna za moje dokumenty, No i przekazała mi wszystkie ważne informacje i raczej nie miałam z tym problemu.
A miałaś jakąś rozmowę kwalifikacyjną na przykład do firmy?
Nie, u mnie nie było rozmowy kwalifikacyjnej na szczęście.
O.
Czy, czyli po prostu dostałaś akceptację w systemie, już wiedziałaś, że jedziesz i co było dalej?
Mhm. Tak.
Przygotowania, szukanie informacji i jak to wyglądało przed samym wyjazdem?
Mhm. Ja dostałam akceptację dosyć późno, bo dopiero pod koniec maja, a wyjazd był na początku lipca.
Mm.
I em, tak jakby poszłam na żywioł, trochę zaryzykowałam i kupiłam bilety wcześniej. Umówiłam się też z moją koleżanką, którą poznałam przez Facebooka. Wiedziałam, że ona wyjeżdża też do Hongkongu. E, ona należy do I A E S T E w Krakowie. No i tak naprawdę razem kupiłyśmy te bilety.
Jeżeli chodzi o same przygotowania, bo tu mówisz o biletach, czy, czy coś cię zaskoczyło, czy czegoś się obawiałaś?
Mhm.
Abstrahując już od dalekiego lotu, tak?
Mhm.
Bo wiadomo, że lot był dosyć długi.
Ym, właśnie w Hongkongu jest taka sprawa, że um, jakby jak my dostawaliśmy wizy, takie na praktyki wizy, training visa to się nazywało.
Hmm.
No i żeby ją aktywować, to musiałam, oni ją wysyłali do nas i żeby ją aktywować, musiałam wjechać do kraju i wtedy ją podbijali. Natomiast ja dostałam akceptację tak późno, że nie chciałam ryzykować z wysyłaniem tej wizy. No i to był, tak, tak naprawdę tego najbardziej się obawiałam, bo miałam <laughs> problemy na lotnisku, że tak powiem, z tym. Zabrali mnie do takiego pokoiku, no ale na szczęście <laughs> wszystko się wyjaśniło później. No więc to były takie moje największe, tak, to było stresujące.
To było stresujące. Ale potem już poszło jak z płatka, można powiedzieć.
Mhm. Tak.
Doleciałaś i jak wyglądało na miejscu? Kto był pierwszą osobą, którą spotkałaś?
To właśnie pierwszą osobą była Ania, bo razem leciałyśmy tym samym lotem. Na lotnisku spotkałam też kolegę, który również przyjechał do Hongkongu na praktyki. On się nazywał Marin, natomiast no, nie był z Polski.
Mhm.
A do akademika musieliśmy dotrzeć sami. Dostaliśmy tylko instrukcję na ten temat.
Wow, czyli mieszkałaś w akademiku, tak?
Tak.
I to było zapewnione przez pracodawcę. Właśnie na czym polegała też twoja praca, bo z jakiego kierunku studiów w ogóle jest ta oferta?
Mhm. Mhm. Ja studiuję technologię chemiczną na Wydziale Chemicznym. No i właśnie z mojego kierunku była oferta. Nie wiedziałam też do ostatniego momentu tak naprawdę, na czym ona będzie polegała, bo w ofercie było tam, że to będzie chemia analityczna lub organiczna. Natomiast ucieszyłam się po przyjeździe, że to właśnie była chemia analityczna, bo też wybrałam to jako moją specjalność teraz na magisterce. No i badałam tam, mój projekt polegał na badaniu próbek win.
O.
Próbki win. O.
Nie, no, no, dokładnie, ciekawe.
Ciekawe. Znaleźć jakiś...
Jak, jak takie badania wyglądają? <laughs>
<laughs>
E, Nie no, miałam przygotowane próbki win i badaliśmy to na takim sprzęcie analitycznym. E, Nie mogłam sama niestety tego robić. Trochę tego żałuję, cały czas ktoś był ze mną, no ale było ciekawie.
No tak. No tak, i to była jakby oferta na uniwersytecie, tak?
To było na Politechnice Hongkońskiej.
Wow. Tak, tak przychodzi mi na myśl e, protesty w Hongkongu, czy to było w tym okresie?
Mhm. Tak, to było w tym okresie. Niestety.
I, i jak to, jak to wpłynęło? Pewnie, pewnie nie masz dużego porównania, jak wygląda życie w trakcie protestów i bez protestów, ale może jesteś w stanie nam powiedzieć właśnie, jak to wpłynęło.
Mhm. No nie wpłynęło to jakoś mocno na nasz pobyt. Jak się odbywały protesty, takie większe, które były wcześniej zapowiedziane, bo oczywiście musi być zgoda, musi to być wszystko ogłoszone wcześniej, to nasi opiekunowie raczej radzili nam, żebyśmy zostali w akademikach, ale to były tylko porady, tak naprawdę nie musieliśmy tego robić. Kto chciał, kto się bał, ten zostawał. No a niektórzy wychodzili z tych akademików i zwiedzali.
Ciekawe.
Też no, nie było to jakoś bardzo niebezpieczne, natomiast no, ym, raczej unikaliśmy, żeby, żeby się znaleźć w takiej sytuacji. Raz się zdarzyło, że się znalazłyśmy w tej sytuacji, że byłyśmy obok protestu, ale myślę, że po prostu trzeba do tego na spokojnie podejść. Też mówili nam, żebyśmy nie patrzyli tym ludziom w oczy i tylko szli przed siebie, więc mieliśmy takie porady z góry, mniej
Aha.
Okej. A jak tak właśnie wyglądał typowy tydzień, typowy dzień właśnie dla ciebie w Hongkongu?
więcej. Mhm. To było tak, że tak naprawdę nie pracowałam codziennie. Pracowałam około trzy dni w tygodniu, zależy od tygodnia, a dwa dni miałam takie na mm, bardziej przegląd literaturowy i przygotowywanie takich raportów.
Okej. A miałaś szansę, powiedzmy, wziąć sobie jeden dzień wolnego? Jak bardzo elastyczny, powiedzmy, był pracodawca, którym była ta Politechnika Hongkońska?
Mhm. E, u mnie to było bardzo elastycznie. Tak naprawdę, jeżeli się odezwałam, że mm, miałam ustalony na przykład poniedziałek, wtorek, środa przychodzę, no i e, później się okazało, że na przykład w środę chcemy gdzieś wyjeżdżać ze wszystkimi praktykantami, to odzywałam się do nich, że chciałabym w środę wyjechać, w czwartek bym przyszła i nie było z tym problemu, żeby zamienić te terminy.
Mhm. No, to bardzo w porządku z jej strony, fajnie.
Mhm.
I jak wyglądały takie wycieczki, gdzie byłaś? Czy to organizował komitet y, studentów, czy komitet hongkoński jest y, prowadzony przez profesorów, czy tam uniwersytet?
Mhm. E, Tam jest prowadzony przez e, profesorów, natomiast e, należą do niego studenci, którzy są bardziej, mm, jak to powiedzieć,
Życiowi.
No, są wolontariuszami w tym komitecie.
Okej.
To nie wygląda tak jak u nas, troszkę inaczej. Natomiast wyjazdy organizowaliśmy sobie sami, jako praktykanci.
Okej. Czyli nie mieliście, nie było czegoś takiego, że powiedzmy komitet organizował wyjazd i zapraszał praktykantów, tylko sami sobie.
Mhm. Tak, sami raczej.
Okej. Ciekawe. I co zobaczyliście? Gdzie, gdzie byliście?
No na początku, tak jak mówiłam już o tej wizie, że nie dostałam jej wcześniej, dostałam ją dopiero na miejscu i musiałam razem z tą koleżanką musiałam wyjechać z Hongkongu i wrócić, żeby ją aktywować.
Mhm. <laughs>
<laughs> Więc przyjechałyśmy kilka dni wcześniej. Po otrzymaniu tej wizy zaplanowałyśmy sobie wyjazd do Makau, bo to było najbliżej i tak naprawdę bez problemów. Mogłyśmy pojechać sobie autobusikiem. No więc takim pierwszym miejscem, które zobaczyłam, było Makao.
Powiedz mi jeszcze, Makao, e, mm, rozmawialiśmy niedawno z Konradem, Konrad właśnie był na praktyce w Makao, to, do, to właśnie do niego, jego odwiedziliście między innymi wtedy?
Mhm. Tak. Wtedy jeszcze go nie było.
Okej.
Natomiast później, przy następnej wycieczce do Makao odwiedziliśmy Konrada, on też odwiedził nas. No i później też razem podróżowaliśmy po samej praktyce.
Sześć tygodni, mówiłaś, czas trwania praktyki.
Tak.
E, każdy tydzień wyglądał w ten sposób, tak jak wspominałaś, od poniedziałku do środy i potem te dwa dni powiedzmy takie bardziej e, na przegląd literatury, tak jak wspomniałaś.
Mhm. Tak, tak.
E, co było dalej? E, gdzie, gdzie dalej się udałaś już po skończeniu praktyk?
My wcześniej planowałyśmy już tak naprawdę podróż, bo chciałyśmy trochę pozwiedzać przy okazji te miejsca, które są blisko po drodze. Planowałyśmy ją właśnie z tą moją koleżanką, z którą wyjechałam do Hongkongu, jeszcze z Karoliną, która była wtedy w Szkocji na praktykach, przyleciała do nas.
Hmm, rzeczywiście brzmi po drodze.
No i zwiedziłyśmy Filipiny, byłyśmy, byliśmy tam pięć dni, jeszcze na Filipinach był z nami Konrad akurat. Później, dokładnie, później Konrad nas niestety opuścił i dalej poleciałyśmy same.
Zapraszamy do odcinka z Konradem. <laughs>
Byłyśmy również w Seulu i w Tokio.
O, brzmi jak naprawdę dobre wakacje.
Wow. Wymarzone wakacje.
Intensywna podróż.
No tak, no to pierwsze pytanie takie główne do głowy przychodzi, jak to cię wyniosło finansowo? Czy na przykład praktyki były płatne i, i nie wiem, czy musiałeś tutaj rozbić bank, żeby taką przygodę przeżyć?
Mhm. E, no akurat ta podróż już była w moim własnym zakresie, więc na tą podróż musiałam sama przeznaczyć finanse. E, praktyki były płatne. To, co dostałam na praktykach, tak naprawdę myślę, że pokryło mój pobyt w Hongkongu, oprócz akademika.
Okej.
Ale to zależało też od tego, kto jak żył, wydawał.
Czyli... <laughs> Hmm.
No tak. I tutaj e, to może jeżeli chodzi o kwestie kulturowe, e, czy były jakieś e, takie mm, rzeczy, które cię bardzo zaskoczyły?
Mhm. Um, Myślę, że nie.
Mhm. Tak.
Myślę, że ja jestem taką bardziej elastyczną osobą i rozumiem to, że kultura jest inna i ludzie inaczej myślą troszeczkę. Um, no, zaskoczyło mnie to, że oni piją ciepłą wodę, nie piją zimnej wody. <laughs> To mnie zaskoczyło naprawdę, bo e, jakby tam jest bardzo gorąco. Nie piją zimnej wody, to e, zawsze dziwią się, jak e, Europejczycy proszą o wodę z lodem.
Hmm.
Ale słyszałam, że to jest właśnie zdrowe, że to wyrównuje temperaturę w organizmie, jak się pije cieplejszą wodę w cieplejszą
Wow.
Hmm.
pogodę.
Nie no, super ciekawe. Wiem, że Hongkong jest taki trochę bardziej em, zachodnio nastawiony niż na przykład właśnie e, Chiny kontynentalne, e, ale czy również właśnie byłaś takim obiektem zainteresowań wśród e, właśnie Azjatów, na przykład przechodząc ulicą?
Mhm. Mhm. E, Miałam okazję też być w Chinach wcześniej, więc e, miałam porównanie jakby między Chinami a Hongkongiem i myślę, że w Chinach jest e, większe zainteresowanie.
Mhm. Mhm.
Hmm.
Tak, w Hongkongu tego się tak nie zauważa, oni są przyzwyczajeni.
A, no tak.
Słusznie.
No, bo też jakby blond włosy i niebieskie oczy to jest zupełnie coś niespotykanego w Chinach.
Mhm. Tak.
A czy była taka sytuacja, która mm, cię zaskoczyła? Wspominałaś o tej ciepłej wodzie, czy coś takiego na co dzień albo podczas podróży się wydarzyło?
Mhm.
Co zupełnie
Em, może nic takiego się nie wydarzyło, e, co mnie bardzo zaskoczyło.
abstrahując od protestów oczywiście.
E, oczywiście to e, może takie bardziej anomalie pogodowe, że tak powiem, bo w Hongkongu bardzo często zdarzają się tajfuny.
Aha.
No i nam się taka sytuacja zdarzyła, więc tak jakby przez okres trwania tych tajfunów musieliśmy zostać w akademiku i nie wychodzić z niego.
Długo to było? Ten czas?
Em, to trwało jakoś dwa trzy dni, z tego co pamiętam, sobie przypominam.
Ojej, to mogły być te same tajfuny, przez które w jeden weekend nie mogłem pojechać na, na wycieczkę.
Możliwe.
Możliwe.
Tak chyba było. E, I może jeżeli chodzi o jedzenie, tak?
Mhm.
E, je, są tu jakieś takie potrawy, które cię, ci bardzo zapadły w pamięć, jakieś ulubione, jakieś takie...
E, Ja uwielbiam krewetki, więc <laughs> jak tylko mogłam, to zamawiałam krewetki, ale też em, Są takie przekąski, one się nazywają dim sum.
Mhm.
To bardzo też lubiłam to jeść. Natomiast
Co to jest dokładnie dla osób, które nie wiedzą?
mm, to są takie małe przekąski, to zależy. Są z krewetkami naprawdę różne pierożki chińskie, e, ale też w Hongkongu, jeżeli ktoś się wybiera, to polecam e, patrzeć sprawdzone restauracje i tam się wybierać, ponieważ jak my na przykład wchodziłyśmy z ulicy tak naprawdę do jakiejś restauracji, spodobało nam się, to mogłyśmy się zawieść i bardzo często tak było, że się zawiodłyśmy.
Hmm. Hmm. Ciekawe.
No tak, a czy właśnie może z uniwersytetu e, ludzie kiedyś organizowali jakieś takie wyjścia do restauracji takie wspólne?
Mhm. Było jedno takie wspólne wyjście, pamiętam, na koniec praktyki, razem z profesorami, tymi, którzy byli akurat e, na mojej praktyce, e, w moim jakby gmachu. Mm, No i to było tak naprawdę jedyne wspólne wyjście, oprócz lunchy, bo na lunchy też chodziliśmy wspólnie często.
Hmm. Opowiedziałaś parę rzeczy, które cię zaskoczyło. Em, opowiedziałaś o swojej podróży po praktyce. Mu powiedzieliśmy parę, em, powiedzieliśmy sobie również to, czym się zajmowałaś. E, a jeżeli chodzi o zakwaterowanie, wspominałaś o akademiku.
Mhm. Tak.
Mieszkałaś w nim sama, czy z kimś, czy z kimś po sąsiedzku?
E, Ja mieszkałam w pokoju właśnie w trzy osoby.
Okej.
To były osoby tylko z Polski. E, Byłam tam ja, ta moja koleżanka, o której już wspominałam, Ania, i trzecią osobą była Paula. Ona akurat z Łodzi przyjechała.
Pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy Anię i Paulę, oczywiście. E, ogólnie było bardzo dużo praktykantów na praktykach. E, było około pięćdziesiąt osób, więc tak naprawdę zawsze jak był jakiś wyjazd albo wyjście, to zawsze się znalazły osoby chętne i to nie było tak, że e, musiałyśmy jechać we dwie albo we trzy.
Wow.
Zawsze znalazłyśmy osoby, które chciały z nami gdzieś pojechać albo pójść.
Kurczę, super.
Zawsze coś się działo. A tak porównując standard, bo właśnie Konrad nam wspominał, że w Makau to jego akademik był
Dokładnie.
Hmm.
generalnie apartamentem.
Mhm.
A tak porównując do właśnie polskich, dajmy na to standardów, takiej Rivierki albo Mikrusa, jak to właśnie akademik w Hongkongu?
E, Myślę, że w Hongkongu były lepsze standardy niż w Polsce, ale jedynym minusem tego akademika było to, że musiałyśmy płacić za klimatyzację i ją ładować.
Hmm. Ciekawe.
Ale tak, bo to też ciekawostka, że właśnie w większości azjatyckich mieszkań klimatyzacja to jest jakby standard. Bez tego w każdym pokoju, bez takiego klimatyzatora, no jakby nie da się, nie da się żyć.
Mhm. Dokładnie, nie da się. No i ym, były z tym problemy, bo ładowałyśmy tą klimatyzację na styk, ale w nocy y, wstawałyśmy, żeby ją doładować, bo się nie dało spać w takich <laughs> warunkach.
Hmm.
A dużo mieliście miejsca dla waszej trójki, czy był ścisk?
Y, Było w porządku, moim zdaniem.
Okej.
Pokój był, pokój był spory.
No tak, pewnie, pewnie. Tak, pewnie jak na standardy Hongkongu.
No właśnie.
Tak, bo Hongkong się właśnie tak kojarzy z takim zagęszczeniem strasznym.
Mhm. Tak.
Hmm.
Tak, a widziałaś e, może e, ten bardzo sławny wieżowiec, który tak okala dookoła? Nie wiem, czy kojarzysz właśnie zdjęcia bardzo często w internecie.
Mhm.
Byłaś w tym miejscu?
E, Wieżowiec taki w, e, w środku, <laughs> tak, tak byłam.
Tak, tak, tak. <laughs>
Natomiast e, akurat wtedy był problem, ponieważ e, ochroniarz przyszedł i nas wygonił stamtąd. <laughs> Zdążyłam zrobić jedno zdjęcie i musiałyśmy wychodzić. E, Wiem, że też Konrad tam był i porobili sobie sporo zdjęć, e, natomiast mieszkańcy, tak jak słyszałam od ochroniarza, to mieszkańcy są bardzo zirytowani tym, że dużo turystów tam przychodzi i no muszą wyganiać osoby
A,
Hmm.
stamtąd.
ciekawe, ciekawe.
Ciekawe.
Czyli no polecamy szybko bardzo robić zdjęcie.
Robić zdjęcie.
Tak.
No i jeszcze właśnie jest, e, nie wiem, czy o ten ci chodziło, czy, bo są dwa.
Mhm.
Jeszcze jest ten taki duży wieżowiec, taki kolorowy, który e, właśnie tak okala.
Mhm.
No i w środku jest plac.
Nie, to chyba nie o kolorowy mi chodziło.
To nie o ten, ale te, e, ten kolorowy też e, polecam zobaczyć, bo tam akurat można było porobić sobie fajne zdjęcia.
Mhm.
Tam nie gonił już was ochroniarz.
Nie, tam nie, tam można było.
To dobrze. To o tyle dobrze.
No tak, Weronika, to, to wszystko brzmi strasznie skomplikowane do zorganizowania. Jak, jak, jak ci się udało tak właściwie ten wyjazd Hongkong plus dalsze podróże, to wszystko zorganizować, ułożyć, e, zaplanować?
Mhm. E, Tak naprawdę logistycznie nie było to dla nas ciężkie, bo miałyśmy te dwa wolne tygodnie między. Jak kupowałyśmy bilet do Hongkongu, to sobie kupiłyśmy tak, żeby akurat mieć te dwa tygodnie pomiędzy. Mm, No i następne bilety już <laughs> dobierałyśmy tak naprawdę już. E, To był tak naprawdę jeden bilet e, i pomiędzy były przeloty
Hmm.
Mhm.
między tymi krajami.
Tak, czyli jakby przyleciałaś na początku do Hongkongu i z Hongkongu wróciłaś do Europy, tak?
Mhm. Tak, to było tak, że niestety musiałam wrócić na ten jeden dzień, żeby odebrać też bagaże, które zostawiłam wcześniej. Nie chciałam tego też brać ze sobą, bo miałam trzydzieści kilo e, bagażu, z tego co pamiętam, a mogłyśmy ze sobą zabrać na tamte loty tylko piętnaście.
Wow.
Więc em, musiałam zostawić to.
Połowa rzeczy.
Akurat był taki miły kolega, o którym wcześniej wspominałam, którego poznałyśmy już na lotnisku. Przechował nam wszystkie rzeczy. Musiał z tym żyć przez dwa tygodnie, z tym tabunem rzeczy, no ale bardzo miłe z jego strony również.
Jeju, ale co miałaś w tym tabunie rzeczy?
Dużo rzeczy, różne ubrania, go kurczę.
<laughs> Najpotrzebniejsze. <laughs>
Tak, najpotrzebniejsze.
No tak.
Tak, e, i było, jest coś, co tak byś poleciła zapakować komuś?
Mhm. Polecam zapakować e, adapter do gniazdka, bo ja <laughs> tego zapomniałam. I, a to...
A to, to w sumie też chyba Bartek wspominał szkodę, nie? Czy kto?
Mhm.
Tak.
Ktoś mówił o tym adapterze.
Tak, tak, że to jest jedyna rzecz.
To jest ważna <laughs> rzecz.
Także widzicie, to się potwierdza już.
Mhm.
Nie jedna, ale parę osób. Adapter ważna rzecz.
Ważne. Ja zapomniałam i musiałam pożyczać, bo też, żeby kupić, były drogie.
Mm.
Mhm.
No tak.
I jeszcze drugą rzeczą, którą polecam zabrać, to leki. To jest, to jest też ważna rzecz.
Coś konkretnego z leków? Z czego skorzystałaś, czy alergiczne?
E, alergiczne. Mhm.
Mm, okej. A, a co byś jeszcze poradziła e, oprócz e, tych rzeczy, które wziąć ze sobą już na miejscu, e, żeby zobaczyć albo na co uważać?
Mhm.
Jakieś takie wskazówki, powiedzmy, dla osoby, która pierwszy raz jest w Hongkongu albo pierwszy raz leci.
E, na to, na co uważać, to już wspominałam o tym jedzeniu, żeby sprawdzać miejsca i iść do tych polecanych.
Tak.
Tak, co zobaczyć, to <laughs> naprawdę polecam wszystko, bo wszystkie miejsca są ciekawe.
Mm.
Mnie zaskoczyły podróże na, na hiking. Na, byliśmy na Dragon's Back i byliśmy na Suicide Cliff. To też polecam, bo to można się zjednoczyć z naturą, <laughs> że tak powiem.
<laughs>
Można się zmęczyć bardzo. Ja na przykład nie miałam kondycji w ogóle i się przekonałam o tym na właśnie tym hikingu. No ale weszłam na górę, udało się bez żadnych problemów po drodze.
O.
Fajnie.
No, pewnie widok z takich gór. Oni...
Widok z takich gór musi być.
Tak. Zdjęcia też mam, też są opublikowane na pewno na fanpage'u, więc można zobaczyć z tych hikingów.
Mhm. No tak, też myślę, że wrzucimy, na pewno w opisie będzie link do Google Drive'a z, ze zdjęciami i jeżeli wolicie bardziej tak na wideo, to również na, na YouTube na nagraniu będą wstawione zdjęcia.
Tak.
Dokładnie. Nie tylko wizja, ale zdjęcia warto zobaczyć, czego się można spodziewać albo co można zobaczyć z twojego doświadczenia, z twojej podróży.
Dokładnie. No i jeszcze może tak wtrącę o tym jedzeniu znowu, że jest taka fajna <laughs> restauracja, do, się nazywa mister Wong i tam jest naprawdę bardzo tanio.
Mhm. O.
mister Wong jest bardzo miły, uwielbia Europejczyków, naprawdę. I tam, tak jak pamiętam, to płaci się chyba czterdzieści hongkońskich dolarów za nieograniczone jedzenie.
Więc to jest, to jest dwadzieścia złotych, bo
O.
O.
hongkoński dolar to jest pół. No i osiemdziesiąt hongkońskich dolarów się płaci za nieograniczone jedzenie i nieograniczone piwo. <laughs>
O
Oj, oj.
Więc, więc bardzo fajna
kurczę.
Oj, oj.
restauracja i często tam chodziliśmy z praktykantami wieczorami.
<laughs> No tak. Fajna oferta. Hmm.
Tak, a czy korzystałaś może e, z jakichś takich usług e, jak e, Uber Eats, tylko odpowiednik w Hongkongu, albo Uber zwykły?
Nie, nie korzystałam.
Z żadnych takich aplikacji?
E, korzystałam tylko z aplikacji, które mm, pomagały znaleźć dojazd gdzieś, ale autobusami.
Okej.
Hmm. Okej.
Tak, no bo na przykład w kontynentalnych Chinach to jest prawie niemożliwe tak żyć, nie mając e, właśnie Didi, jedzenia na dowóz, e, sklepów internetowych, e, czy chociażby kupna biletów na pociąg.
Mhm. Mhm. Jedzenia na dowóz nigdy nie <laughs> zamawiałam tam akurat.
Nie.
Hmm.
Mm-mm.
No tak, ale no nie, a musiałaś gdzieś pociągiem jechać w Hongkongu?
Pociągiem nie przypominam sobie, żebym pociągiem jeździła.
Mhm.
Jeździłam dużo autobusami raczej tylko.
Hmm.
No okej. No. Bardzo miło było dzisiaj.
A i jeszcze może tak wtrącę, że polecam założyć sobie Revoluta przed wyjazdem,
Aha.
Tak.
Mhm.
bo jak mi się kończyły na przykład pieniążki, to przez przesłanie pieniędzy, przerzucenie ich na Revoluta i wypłata jest naprawdę w dobrej cenie, jest tanio.
Tak. Mhm. No, dobra ten, dobra rada.
Super. Fajna rada na pewno dla wszystkich. Weroniko, bardzo dziękujemy Ci, że byłaś z nami i opowiedziałaś nam i wszystkim słuchaczom o swojej praktyce i doświadczeniach, ale to nie wszystko, bo mamy dla Ciebie drobny upominek. Jest to kartka podarunkowa, która jest symbolem zarówno Twojej praktyki, doświadczeń i historii, ale też no, wszystkiego tego, co nam opowiedziałaś tutaj na podcaście.
Wow, super!
Także
Świetnie, dziękuję bardzo. Oprawię sobie w ramkę.
<laughs> Super, dziękujemy Ci serdecznie.
dziękujemy Ci bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy Wam za uwagę. Naszego podcastu możecie słuchać na YouTube, Spotify i Apple Podcast. Znajdziecie nas również na Facebooku, Instagramie oraz LinkedInie. Linki do naszych portali społecznościowych znajdziecie w opisie poniżej lub wpisując w wyszukiwarkę I A E S T Warszawa lub I A E S T Warsaw. W następnym odcinku Marta opowie nam o swojej praktyce w Ganie. Do zobaczenia. Cześć!